Witam serdecznie na kanale Station Nord, z sali wykładowej Station Nord. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o dojrzewaniu duchowego potencjału. No, ja wiem, wszyscy mówią, że mają dojrzały duchowy potencjał, ale to jest bardzo łatwo sprawdzić. Wystarczy, że weźmiemy jakiś tekst taki z wyższej półki i sprawdzimy, czy dużo rozumiemy. A jak dużo rozumiemy, to znaczy rzeczywiście ten nasz potencjał dojrzał. Jak nie za bardzo kumamy, o czym to jest, no to znaczy, że jeszcze będziemy musieli nad tym potencjałem popracować. I co jest ważne między innymi, jest ważne wiele rzeczy, ale dzisiaj chciałem powiedzieć tylko o jednej, mianowicie o szczodrości. No, to znowu wielu ludzi słyszałem, mówiło, ja jestem szczodry, nie jestem skąpy. No może, tylko jest jeden mały problem, bo tu znowu mamy bardzo prosty sprawdzian. Jeden akt dawania wystarczy, aby dojść do oświecenia. Jeden. A my już tyle żeśmy nadawali i w lewo, i w prawo, i w górę, i w dół, i sąsiadom, i rodzinie, i dziewczynie, i koledze, i nic. Czyli z tego by wynikało, że to nasze dawanie, no bym powiedział, czegoś tam brakuje, że jakieś warunki nie są spełnione. No to może przyjmijmy się tego zagadnieniu, które jest o tyle ważne, że no, praktyka szczodrości, praktyka dawania jest czymś, co skutkuje w bardzo określony sposób, mianowicie w wyniku prawidłowej szczodrości, prawidłowej praktyki dawania powstaje mentalność bogactwa. Zacznijmy może od rzeczy najprostszej, jak się ma dawanie do satysfakcji emocjonalnej. No jeżeli coś dałeś komuś i będziesz czerpał z tego samozadowolenie lub jeszcze o tym opowiesz, no to nie będzie to miało żadnej wartości transformacyjnej. Czyli można powiedzieć, skorzystałeś, można powiedzieć, wykonujemy pewien czyn, korzystamy z niego, jesteśmy bardzo samozadowoleni, mniemanie o sobie nam rośnie, jesteśmy piękni, wspaniali, ale wartości transformacyjnej to już nie ma, czyli nie da się obciąć jednego kuponu dwa razy. No, instrukcje w różnych tradycjach są te same. No, Jezus Chrystus wyrażał to słowami, jeżeli pościsz, Wysmaruj swoje usta tłuszczem, tak żeby nikt tego nie widział. Przypomina mi się taka historia, jak to mój kolega dostał od nauczyciela praktykę w takiej, powiedzmy, grupie niby medytacyjnej, że nie wolno mu mówić o tym, co robi. Absolutnie nie wolno mu mówić. Zawsze, kiedy cię zapytają, co robisz, jak tam twoje praktyki, to mówię, nie, ja dopiero zaczynam, to trudne, nie idzie mi, nie rozumiem tego i tak dalej. No i tak też mówił. Minął rok, dwa, no i co się stało? No i przede wszystkim stało się to, że wszyscy zaczęli go lekceważyć, bo wszyscy wokół mówili, ten zrobił tyle, ten zrobił tyle, ten zrobił tyle, a tamten nic. No to znaczy, że jest do niczego, nie? A druga sprawa, że zauważył, że ci ludzie, pomimo że robili tyle fantastycznych praktyk, w ogóle się nie zmieniali. W ogóle się nie zmieniali, jakby zostawali tacy sami. No tak, no bo skoro czerpali samozadowolenie, no to niewiele to, można powiedzieć, pomagało w kategoriach procesu transformacji. Natomiast kolega zmieniał się bardzo, bardzo intensywnie. No i przeszedł przez ten ból bycia lekceważonym, bycia lekceważonym, bycia nieakceptowanym. No, taki nikt nie potrafi nawet wykonać, no, nawet kilku tysięcy takiej praktyki, a przecież to takie proste. No, się okazuje, że to było jakby dokładnie odwrotnie. I czyli znowu mamy takie zagadnienie dawanie, a poczucie bezpieczeństwa, dawanie, a społeczna akceptacja. No, znajomy postanowił się ożenić, zaprosił na ślub wiele osób, między innymi swoich rodziców, siostrę i szwagra. Ojciec nie pojawił się, bo ślub był tylko cywilny, a nie kościelny, ale nie pojawiła się też również siostra w średnim wieku i szwagier, bo im ojciec zabronił. Jeżeli ta kobieta chciałaby ofiarować bratu swoją obecność, musiałaby przestać poszukiwać akceptacji ojca i jego pochwał. Oczywiście, gdyby ojciec dowiedział się, że siostra znajomego poszła na ślub, mógłby również wstrzymać jej pomoc finansową. No, ale cóż, warunkiem szczodrości, warunkiem dawania jest samodzielność i niezależność. Nie szukam pochwał ani dezaprobaty, nie potrzebuję również zachęty. Jeżeli jestem samodzielny, mogę wspierać coś, co wymaga wsparcia. Tym zarządza stan umysłu wolny od ośmiu światowych dharm. Tak się to akurat, jest to jedna z nazw, ale powiedzmy te 8 światowych dharm, czy można powiedzieć 8 niewłaściwych ustawień umysłu, to mniej więcej się przewija we wszystkich tradycjach i te 8 światowych dharm to przywiązanie do rzeczy materialnych, awersja do ich nieposiadania. Przywiązanie do pochwał, awersja do krytyki. Przywiązanie do dobrej reputacji i awersja do złej. Czyli jeżeli my wykonujemy jakąś praktykę dawania, dajemy komuś coś po to, żeby mieć dobrą reputację, to może reputację będziemy mieli. Ale nie spowoduje to dojrzewania duchowego potencjału i nie będzie to praktyka szczodrości, która umożliwia transformację. O, przywiązanie do przyjemności zmysłowych, awersja do ich nieobecności. Moglibyśmy powiedzieć, że są to uprzedzone nastawienia umysłu. Umysł jest zwykle zakłócony przez którąś z tych 8 światowych dharm, a stan równości byłby stanem, którego tych 8 światowych dharm nie jest w stanie zakłócić. Stan umysłu, który praktykuje równość, umożliwia rozwijanie szczodrości. No cóż, wracając jeszcze do tego, że no niekoniecznie ludzie będą wspierać twoją praktykę dawania, czasami nawet rodzina nie wesprze cię w praktyce dawania. Małżeństwo wracało z imprezy w bardzo dobrym humorze. Małżonek był lekko podchmielony i dał żebrakowi, którego mijali, 1000 złotych. Pomimo, że dobrze im się powodziło, żona natychmiast zrobiła awanturę. Dzieciom zabierasz, ja mogłam sobie coś kupić za te pieniądze. Awantura, z czego nie zdawała sobie sprawy pani małżonka, zawierała jej życzenie, aby była w pozycji żebraka i dostała 1000 złotych. A to feler, westchnął se. Kolejna sprawa, która jest niezwykle ważna, mówiąc o dawaniu, mówimy o sposobie, o motywacji, o intencji, ale też mówimy o pewnych warunkach podmiotowych, które jakby określają człowieka. No, jednym z warunków podmiotowych ważnych jest, w jaki sposób doświadczenie klęski odsłania człowieka. Bo doświadczenie klęski odsłania człowieka. Prawda o drugim człowieku nie leży w tym, co on przed tobą odkrywa, lecz w tym, czego przed tobą odkryć nie potrafi. Jeżeli go przeto zrozumieć pragniesz, słuchaj nie tego, co ma ci do powiedzenia, lecz tego raczej, czego nie mówi. To, co prawdziwe w nas, jest milczące, to, co nabyte gadatliwym jest. Tak powiedział kiedyś, napisał kiedyś Kahlil Gibran.
Ale weźmy sobie jeszcze parę słów pochodzących od Jaspersa. Decydujący jest dla człowieka sposób, w jaki doświadcza on klęski. Czy pozostaje przed nim ukryta i dopiero u kresu powala go siłą faktu, czy też człowiek potrafi postrzegać klęskę bez masek, uobecnić ją sobie jako stałą granicę swego istnienia. Czy sam siebie uspokaja, chwytając się jakichś fantastycznych rozwiązań, czy też uczciwie przyjmuje klęskę, milcząc w obliczu niewyjaśnionego. Sposób, w jaki człowiek doświadcza klęski, rozstrzyga o tym, kim się staje. No jak to? Ktoś mógłby zapytać. A tak to. Dawno, dawno temu słyszałem w radiu opowieść o poszukiwaczu złota. Znalazł złoto i w jednej chwili stał się bogaty. Na tyle bogaty, że do końca życia nie musiał pracować. Spieniężył złoto, a pieniądze ukrył w rurze od kominka. Jego ukochana rozpaliła kominek, aby się ogrzać, i całe bogactwo spłonęło. Kiedy poszukiwacz złota wrócił do domu, szybko uświadomił sobie, co się stało. Nie przejął tym się specjalnie i powiedział do ukochanej: to nic, pójdę i znajdę znowu. I poszedł. I znalazł jeszcze większe bogactwo. Czy takiemu człowiekowi może się stać coś złego? Inny być może pobiłby tą kobietę albo nawet zabił, a on? Godny podziwu. Spotkałem wielu ludzi w biznesie, którzy mieli dużo i nagle dużo stracili. Można powiedzieć delikatnie, że przestali się zachowywać normalnie. Rzadko kto potrafi być niezależny od straty. Ale mamy nadzieję, że tacy byli. Człowiek zależny od straty będzie miał trudności w rozwinięciu praktyki dawania. O, Erich Fromm kiedyś powiedział o posiadaniu. Jeśli jestem tym, co posiadam i to stracę, to czym wówczas będę? Kolejna sprawa, nad którą warto się zastanowić, bo my mówimy, prawda, jesteśmy szczodrzy, chętnie innym pomagamy, ale czy ludzie faktycznie czują się swobodnie przy nas, prosząc o pomoc i wyrażając swoje potrzeby? Znajomy mówił mi, że swoją żonę uczył przez wiele lat, aby wyrażała swoje potrzeby. A może takie miała doświadczenie świata i ludzi, że nie miała ochoty swobodnie wyrażać swoich potrzeb. Bo albo nie spotykamy ludzi, względem których możemy to zrobić, albo nie potrafimy ich rozpoznać. I historia z życia wzięta: do pani adwokat zgłosiła się kobieta z prośbą o pomoc, ponieważ pragnie rozwieść się z mężem. No ale pani adwokat nie była na tyle chytra, aby zwietrzyć zwierzynę łowną, od której mogła ciągnąć kasę. Zaczęła badać sprawę. Decyzja pani o rozwodzie pojawiła się, kiedy chciała synowi z poprzedniego małżeństwa kupić mieszkanie.
Zwróciła się więc do męża i powiedziała: mam 50% potrzebnej kwoty, a na resztę wezmę kredyt. Dobrze, odpowiedział małżonek. Pani małżonka obraziła się śmiertelnie, że nie zaproponował jej brakującej kwoty i postanowiła złożyć pozew o rozwód. Pani adwokat zapytała męża, czy jest gotowy pomóc w finansowaniu mieszkania syna żony, na co on odpowiedział: mogę zapłacić nawet całość ze względu na posiadane zasoby, dla mnie to nie jest problem. Ale żona nie poprosiła mnie, nie wyraziła swoich potrzeb. Bałem się jej zaproponować, żeby jej nie urazić. Po wyjaśnieniu sprawy małżonka doszła do wniosku, że nie chce się rozwodzić. Poprosiła męża o wsparcie, którego tamten z radością udzielił. Pomyślcie o tym, czy wy jesteście ludźmi, względem których inni mogą swobodnie wyrażać swoje potrzeby, obojętne, czy w życiu, w związku osobistym, czy też raczej ludzie niczego wam nie powiedzą. Warto stać się kimś, przy kim ludzie wyrażają swoje potrzeby. I jeszcze jedno na temat praktyki dawania. No, na przykład związku. Picasso powiedział, miłość jest jak oberża hiszpańska, każdy je to, co przyniósł. To, co dostaniesz w związku, jest określone nie przez to, co chcesz, ale przez to, co masz do dania. Czyli można powiedzieć, jeśli nie dostajesz w związku tego, co chcesz, to najprawdopodobniej nie masz dodania takich rzeczy, które by umożliwiały jakby uzyskanie tego. A to samo jest w edukacji. Jeżeli ludzie przychodzą do nas na zajęcia, to czego mogą się nauczyć? To zależy, co mają do dania. Im więcej mają do dania, tym bardziej otwarty mają umysł, tym więcej mogą się nauczyć. Także tak jest również w edukacji. Gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej na temat praktyki dawania, no to na platformie prosperitytraining.pl mamy kurs dotyczący dawania i na najbliższych zajęciach intensywnych mamy przed sobą 9 dni odosobnienia, można rzucić okiem na Facebooku na program. Będzie bardzo dużo na temat praktyki dawania. To jest o tyle ważne, że nie ma specjalnie dużo na temat tych materiałów, a szczodrość jako szczodrość, praktyka dawania jako praktyka dawania jest na płaszczyźnie społecznej totalnie niezrozumiała. Więc zapraszam przy okazji na odosobnienie. Więc czego Wam życzę? Życzę Wam, żebyście mieli bardzo dużo dodania bez względu na posiadane warunki. Żebyście byli w stanie tak rozwijać praktykę dawania, aby spowodowało to dojrzewanie duchowego potencjału. Pozdrawiam serdecznie.